Kobieta zażądała stolika V I P, twierdząc, że zna właściciela. Problem w tym, że to ja jestem właścicielem, a ona wyszła z płaczem i rachunkiem na szesnaście tysięcy złotych po mojej zemście. Wszystko zaczęło się, gdy pewna kobieta wtargnęła do restauracji, krzycząc, że zna właściciela i że musimy dać jej i jej grupie przyjaciółek stolik V I P zarezerwowany dla celebrytów. Kłopot polegał na tym, że to ja jestem właścicielem tej restauracji i nie miałem pojęcia, kim jest ta pani. Mimo to postanowiłem grać w jej grę i zobaczyć, co wydarzy się podczas kolacji. W pewnym momencie jedna z dziewczyn zapytała mnie, czy uważam swoje życie za pozbawione sensu, ponieważ pracuję jako kelner. Wtedy zrozumiałem, że wszystkie chwyty są dozwolone i zamierzałem dokonać mojej zemsty. Oto, co zrobiłem. Zdarzyło się to w okresie świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Moi dziadkowie wyemigrowali z Włoch do Polski w latach siedemdziesiątych i założyli restaurację. Kiedy zmarli, moi rodzice przejęli lokal, który przez dziesięciolecia rozwijali i powiększali. Pracuję w tej restauracji, odkąd skończyłem piętnaście lat. Gdy moi rodzice się zestarzeli, przeszli na emeryturę i zaczęli spędzać zimy w Hiszpanii. Sprzedali mi restaurację kilka lat temu, ale zachowali niewielki procent udziałów jako dodatkowe źródło dochodu do swoich oszczędności. Gdy tylko przejąłem stery, zmodernizowałem stary lokal. Przebudowałem restaurację, zmieniłem logo i skontaktowałem się z lokalnymi i ogólnopolskimi gazetami, aby umieścić reklamy. Zaprosiłem krytyków kulinarnych, blogerów i vlogerów. Na początku szło powoli i zacząłem się obawiać, że pożyczka, którą wziąłem na to wszystko, była najgorszym błędem, jaki kiedykolwiek popełniłem i że zrujnowałem trzy pokolenia rodzinnej firmy. Ale wkrótce wszystko zaczęło działać. Pewien lokalny youtuber wspomniał o nas w jednym ze swoich filmów, co skłoniło więcej osób do odwiedzenia nas i wystawienia opinii, nawet w poniedziałek. Szybko zauważyliśmy pięcio lub nawet dziesięciokrotnie większy ruch niż zwykle. Staliśmy się miejscem docelowym dla dużych imprez i nierzadko zdarzało się, że wpadał do nas jakiś celebryta. W niektóre wieczory zapraszałem nawet znanych klientów, aby odwiedzili nas i gotowali dla naszych gości. Kosztowało to fortunę, więc byliśmy całkowicie zapełnieni na święta. Ludzie musieli robić rezerwację w lipcu, aby dostać stolik w grudniu. Minęły lata, zanim doszedłem do tego punktu. Kiedy robi się gorąco, nie siedzę po prostu w biurze. Jestem na sali i robię wszystko, co trzeba. Czy to witam gości, sprzątam stoły, czy myję podłogi. W noce z gośćmi o wysokim statusie lub podczas imprez zakładam marynarkę i przejmuję dowodzenie. Pewnej nocy weszło sześć kobiet. Pięć z nich wyglądało na dwadzieścia kilka lat, a liderka na około dwadzieścia pięć. Moje najlepsze przypuszczenie było takie, że była starszą siostrą jednej z nich lub starszą koleżanką z uczelni dla nowych studentek. Witałem gości przy wejściu, a gdy się zbliżyły, ich liderka, nazwijmy ją Beatą, opowiadała pozostałym dziewczynom, jak fantastyczna jest ta restauracja, jak pyszne jest jedzenie i że mogą tam być nawet celebryci. Kiedy podeszła do mnie, wyjaśniła, że potrzebuje stolika dla sześciu osób. Odpowiedziałem, oczywiście, czy mogę prosić o nazwisko na rezerwacji? Spojrzała na mnie i odparła, och, nie zrobiłam rezerwacji, ale to w porządku. Właściciel jest moim osobistym przyjacielem. Powiedział, że zawsze trzyma jeden lub dwa stoliki wolne dla gości specjalnych, a my możemy dziś wieczorem zająć jeden z nich.
To prawda w przypadku wielu ekskluzywnych restauracji i ja też ostatnio tak robiłem, ale nie miałem pojęcia, kim jest ta kobieta i nigdy niczego takiego z nią nie ustalałem. Zrozumiałem, że próbuje wejść bez rezerwacji, ale wybrała najgorszą osobę, z którą mogła tego spróbować. Powiedziałem jej, przykro mi, ale nie możemy nikogo usadzić bez rezerwacji. Jak pani widzi, nie mamy wolnych miejsc. Nie chciałem od razu mówić, to ja jestem właścicielem, a my nigdy nie rozmawialiśmy, więc niczego pani nie obiecywałem, bo nie chciałem jej zawstydzać przed dziewczynami, z którymi przyszła. Wtedy poleciła jednej z nich, żeby zrobiła mi zdjęcie. Ogłosiła, że porozmawia z właścicielem i dopilnuje, żebym do końca tygodnia szorował toalety albo został zwolniony. Pozostałe dziewczyny za nią przyłączyły się, mówiąc rzeczy w stylu tak, pożegnaj się ze swoją pracą za najniższą krajową. Nie byłem pewien, czy były w to z nią wtajemniczone, czy naprawdę wierzyły, że zna właściciela. Beata powiedziała wtedy, słuchaj, albo dasz nam stolik, albo mogę bardzo utrudnić ci życie. To nie jest warte utraty pracy. Ciągle wskazywała na mnie, próbując mnie poniżyć, a potem mówiła rzeczy w stylu oczywiście nie jesteś tu nikim ważnym, bo gdybyś był, wiedziałbyś, kim jestem i nigdy nie próbowałbyś mi mówić niczego innego niż tak lub oczywiście. Nieustannie próbowała mnie zdyskredytować. To był dla mnie ciężki dzień, a z mojej perspektywy miałem trzy opcje. Numer jeden. Mogłem ją poinformować, że jestem właścicielem i zdemaskować jej kłamstwa. Numer dwa. Mogłem po prostu dać jej stolik i odpuścić. Lub trzecia opcja. Mogłem dać nauczkę Beacie i jej poddanym. Wybrałem opcję numer trzy. Uśmiechnąłem się do niej i powiedziałem, oczywiście, proszę panią, proszę za mną. Zaprowadziłem ją do jednego z trzech stolików, które trzymamy wolne na wypadek, gdyby pojawił się jakiś celebryta, co zdarza się od czasu do czasu. Powiedziałem jej, przepraszam za wszystko, ma pani rację, prościej będzie po prostu dać pani stolik. Zapewniłem ją również, że pierwsze trzy rundy napojów będą darmowe. Usadziłem je i osobiście obsłużyłem. Gdy usiadły, powiedziałem im, że potrzebujemy jednej karty kredytowej i dowodu osobistego, aby założyć rachunek i że zwrócimy je przed wyjściem. Beata podała mi swoją kartę i poinformowała resztę, dzisiaj na mój koszt. Przyjąłem ich zamówienia, podałem im darmowe napoje i poinformowałem, że ze względu na duży ruch posiłek może się opóźnić. Dziewczyny martwiły się tylko o darmowe drinki. Zamówiły trzy rundy i wciąż nie otrzymały jedzenia. W końcu zawołały mnie i poprosiły, żebym to sprawdził, a wszystko to z najgorszym nastawieniem od samego początku. Powiedziałem im, że się tym zajmę, ale zapytałem też, czy chcą dodatkowe napoje. Zamówiły jeszcze dwie rundy. Zanim przystawki dotarły na stół, były już mocno wstawione, bo przez większość wieczoru piły na pusty żołądek, jedząc tylko sałatki. Gdy podano więcej jedzenia, zamówiono więcej napojów. Te dziewczyny nie zdawały sobie sprawy, że siedzą przy naszym stoliku V I P, za który normalnie trzeba zapłacić kilka tysięcy złotych, ale nie obciążyłem ich za to. Jednak, z wyjątkiem pierwszych trzech rund, naliczyłem im opłaty za wszystkie niezwykle drogie koktajle, które piły przez cały wieczór. Co więcej, stół, przy którym siedziały, jak już wspomniałem, był stołem V I P, a więc menu było inne. Ceny nie są wyświetlane w tych menu. To taki branżowy sekret. Oferowały również dania z wyższej półki, takie jak białe trufle, czarny kawior i specjalnie importowane ostrygi z zachodniego wybrzeża. W pewnym momencie wieczoru szczerze zacząłem się zastanawiać, co robię.
Martwiłem się, że posuwam się za daleko z tymi biednymi dziewczynami, które może nie wiedziały, co czynią. Ale pewne rzeczy utwierdzały mnie w moim postanowieniu przez całą noc. Na przykład, gdy jedna z nich zapytała, czy uważam swoje życie za bezcelowe, ponieważ zostałem tylko kelnerem. Również jeden z pracowników powiedział mi, że planują jak mi dokuczyć, wierząc, że mogą to robić, kiedy tylko zechcą i że zawsze dam im stolik. Usłyszałem, jak mówiła, jest przystojny, ale nigdy nie umówiłabym się z kelnerem. To taki popychacz. Przez resztę wieczoru padały podobne komentarze, więc z tym większą determinacją
Witajcie na Farmie Dobra. Tutaj w odpowiedzi na hejt uprawiamy dobro. Kiedy ktoś zaora cię w komentarzu, tu od razu
większą determinacją kontynuowałem moją życiową lekcję dla nich. Pod koniec wieczoru każda z kobiet uzbierała rachunek opiewający na kwotę od dwóch tysięcy do dwóch i pół tysiąca złotych. Podałem Beacie łączny rachunek na kwotę szesnastu tysięcy czterystu dwudziestu trzech złotych i dwudziestu trzech groszy, wliczając w to podatek i napiwek. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak szybko wytrzeźwiał. Z uśmiechniętej i chichoczącej z koleżankami, niemal natychmiast zalała się łzami. Od razu mnie przywołała i zapytała, czy to żart. Wziąłem rachunek, spojrzałem na niego i przeprosiłem. Zaraz przyniosę pani prawidłową kwotę, powiedziałem. Wydawała się całkowicie odprężona, zakładając, że otrzymała rachunek kogoś innego i nazwała mnie idiotą, po czym wróciła do rozmowy z koleżankami. Kiedy wróciłem, by podać jej właściwy rachunek, który był tym samym rachunkiem, ponownie wpadła w szał. Czy jest coś nie tak z tym rachunkiem? Coś, czego pani nie zamawiała? Zapytałem. Ona i jej koleżanki były oszołomione. Przejrzały każdą pozycję na rachunku, łącznie z początkowymi kilkoma linijkami, które wymieniały ich pierwsze trzy rundy jako darmowe. Następnie wyjęły telefony i sto razy wszystko przeliczały, sumując każdą pozycję. Widocznie wstrząśnięta Beata rzuciła tylko: chwileczkę, muszę skorzystać z toalety. Część mnie obawiała się, że ucieknie, zostawiając swoje koleżanki z rachunkiem, ale dyskretnie przypomniałem jej, że mamy jej dowód osobisty i kartę kredytową, nie robiąc z tego wielkiej sprawy. Martwiłem się, że zabraknie jej pieniędzy. Dziesięć minut później wróciła z poprawionym makijażem, wyraźnie zapłakana, i zaczęła opowiadać mi, jak słabe było jedzenie, jak okropne były napoje i tak dalej, żądając, abym co najmniej obniżył rachunek o połowę. Dodała, że jej koleżanki pomogą, mimo że wcześniej poinformowała je, że wieczór będzie na jej koszt. Wtedy, jakby zapaliła jej się żarówka nad głową, ponownie wspomniała o swojej rzekomej znajomości z właścicielem, jakby to miało dać mi dodatkową motywację do obniżenia kwoty. Uśmiechnąłem się i powiedziałem jej: nie, po prostu nie. Gdy zobaczyła, że nie może zapłacić rachunku, wyjęła telefon i pokazała mi serię wiadomości tekstowych od kogoś o nazwie właściciel restauracji, nazwa mojej restauracji. Natychmiast zrozumiałem, co robiła w łazience. Najprawdopodobniej zmieniła nazwę kontaktu jednej ze swoich koleżanek i usunęła wcześniejsze wiadomości, aby stworzyć ten nowy scenariusz. Przejrzałem wiadomości i kliknąłem na informacje kontaktowe, zanim powiedziałem jej, to nie jest numer telefonu komórkowego właściciela. Jej odpowiedź brzmiała, ma kilka telefonów do celów biznesowych. Oczywiście, że nie znasz wszystkich jego numerów. Odpowiedziałem, a może tak, zadzwonimy do niego i jeśli powie, że zgadza się na obniżenie rachunku o pięćdziesiąt procent, to ja to zrobię. Jej reakcją było rozpoczęcie tyrady i krzyku, co przyciągnęło uwagę nielicznych pozostałych gości.
Wiedziałem, że nadszedł czas, aby to zakończyć. Powiedziałem jej w mniej pojednawczym tonie: skończ tę szopkę, dziewczynko, nie znasz właściciela. Nigdy tu nie byłaś, a jeśli będziesz dalej krzyczeć, wezwę policję. Jej ton się zmienił, gdy próbowała bronić się, jak tylko mogła. Moja odpowiedź na jej żałosną ripostę była następująca. Mój dziadek założył tę restaurację. Moja rodzina prowadzi ten lokal od dziesięcioleci. Pracuję tu prawie całe życie. Jestem jedynym właścicielem tej restauracji i nigdy cię nie widziałem. Nie słyszałem o tobie, ani nie składałem żadnych obietnic obcej osobie. Nigdy wcześniej cię nie widziałem. Młodsze dziewczyny zamarły i nie miały pojęcia, jak zareagować. Beata była we łzach. Dodałem, a teraz zapewniłem ci stolik, którego chciałaś, jeden z tych specjalnie zarezerwowanych dla elitarnej klienteli, za który nie naliczyłem opłaty, a także trzy rundy darmowych drinków. Jeśli nie zapłacisz rachunku, wezwę policję i przekażę im twoje dane. Beata ze łzami w oczach podpisała rachunek, a jej koleżanki sięgnęły do portfeli, aby dać jej gotówkę, jaką miały, co prawdopodobnie wynosiło kilkaset złotych, z obietnicą, że oddadzą jej więcej. Dwa dni później do mojej restauracji przybył wściekły mężczyzna i zażądał, aby jeden z moich barmanów porozmawiał ze mną. Byłem w biurze pracując, więc musiał czekać około pół godziny. Ona też z nim była, ale trzymała głowę spuszczoną. Zabrałem ich oboje do mojego biura i pokazałem mu nagrania z kamer bezpieczeństwa, które miały szczególnie wysoką jakość dźwięku, ponieważ w strefie V I P musieliśmy prowadzić dokładne rejestry ze względu na wcześniejsze, niezwiązane incydenty. Pokazałem mu większość nagrania, ich uwagi, zamówienia, wszystko. Kiedy wszystko zostało powiedziane i zrobione, wybiegł z nią, krzycząc na nią przez całą drogę. Od tamtej pory nie słyszałem o żadnej z nich. Co ciekawe, początkowy rachunek, który im dałem, bez uwzględnienia ostryg za czterysta osiemdziesiąt złotych, jest oprawiony na moim biurku. Na marginesie nie straciłem tyle pieniędzy na darmowych drinkach, ile można by się spodziewać. Stolik i tak miał być pusty, więc nic nie straciłem, bo od początku nie spodziewałem się niczego zyskać. Koszt posiłku i pozostałych napojów z nawiązką zrekompensował stratę z pierwszych trzech rund. Więc teraz, kiedy znacie już wszystko, powiedzcie, czy zachowałem się jak drań? Prawdopodobnie najbardziej zdumiewającą rzeczą w tej sytuacji, oprócz próby wciśnięcia się siłą i uniknięcia płacenia rachunku, była ich perspektywa na świat. To jedno zdanie o tym, że moje życie jako kelnera jest bezwartościowe, zdecydowanie zapadło w pamięć i pchnęło mnie do zrealizowania całego planu zemsty. To musi być jeden z najbardziej szalenie uprzywilejowanych punktów widzenia, jakie kiedykolwiek widziałem. To, że ona faktycznie postrzega świat w ten sposób, jest po prostu chore. Nie ma absolutnie nic złego w posiadaniu pracy, niezależnie od dochodu. Ludzie często tak myślą o zawodach takich jak sprzątacz, a ja gardzę tym, gdy jednostki uważają się za lepsze tylko dlatego, że nie pracują na takich stanowiskach. No nie ma nic złego w byciu sprzątaczem. Nie rozumiem tego sposobu myślenia. Ale w tej sytuacji ona nie tylko tak czuje, ale także chce ze mnie kpić za wykonywanie trudnej pracy, takiej jak bycie kelnerem. Przynajmniej tak wierzy, że robi. Cieszę się, że ta historia zakończyła się w pewnym sensie satysfakcjonująco, gdy ojciec próbował odwrócić sytuację, ale ostatecznie był bardziej wściekły na swoją córkę niż na właściciela restauracji. Jedyne, co mnie zaniepokoiło, to fakt, że restauracja nagrywała dźwięk przy tym stoliku. Prawdopodobnie unikałbym chodzenia do restauracji, gdybym wiedział, że moje rozmowy są nagrywane. Tak czy inaczej cieszę się, że wszystko się udało.